Cześć, witam wszystkich fanów Sapphire Technology Polska. Kilka dni temu przyglądaliśmy się grze Crysis 3. Zapytaliśmy wówczas na naszym profilu Facebook, jaką grę chcielibyście zobaczyć następną. Okazało się, że najwięcej głosów było na najnowsze przygody Lary Croft, Tomb Raider wyprodukowane przez Crystal Dynamics, czyli takie stworzenie tych przygód pani archeolog od podstaw. To coś, co chcielibyśmy pokazać wam właśnie dzisiaj. Myślę, że oprócz tej naprawdę ciekawej oprawy audiowizualnej od razu zrzuca wam się w oczy to, jak dużo quick time eventów zastosowano właśnie w tej pozycji. To sprawiło też, że po raz kolejny postanowiłem skorzystać z pada i właśnie tutaj taka mała adnotacja. Jest to 100% wersja PC-towa. Ostatnio były głosy, że gramy na Xboxie 360, nic z tych rzeczy, po prostu gamepad jest takim narzędziem do grania znacznie wygodniejszym niż połączenie myszki i klawiatury w tym przypadku, chociaż akurat jeżeli chodzi o celowanie na przykład z łuku, wiadomo, łatwiej byłoby właśnie wycelować z myszki, ale jeżeli chodzi o wspinanie się, o takie różne etapy, gdzie musimy wykonywać, szybko przyciskać, ponieważ Quick Time Event tego wymaga, byłoby na wspomnianym połączeniu kontrolerów znacznie trudniej. Co nie zmienia faktu, że da się oczywiście grać, no w końcu panowie z Crystal Dynamics zrobili to również z odpowiednią dbałością, ale jednak jeżeli będziecie mieli już swoją kopię, to możecie sobie sprawdzić osobiście, czy lepiej na przykład na padzie, czy lepiej na połączeniu myszki i klawiatury. Nie będę zagłębiał się w to, jak wygląda wątek fabularny, jak doprowadziła do tego sytuacja, że Lara Croft musi walczyć o przetrwanie. Powiem tylko, że to całkowite odświeżenie serii sprawiło, że Lara Croft jest bardziej studentką aniżeli panią archeolog, więc wraz z biegiem gry poznaje nowe umiejętności, które pozwalają jej przetrwać właśnie na tej tajemniczej wyspie Yamatai, ale o tym, jak wyglądają te wszystkie aspekty powiązane z poruszaniem się, eksplorowaniem wyspy, powiemy za moment. Myślę, że warto zauważyć to, czym chwaliło się AMD jeszcze przed premierą nowego Tomb Raidera, czyli słynną technologią TressFX. Nie jest to oczywiście żadne renderowanie terenu, żadne upiększenie grafiki, ale to, że dużo lepiej w grze wyglądają włosy. To jest coś, na co producenci zwykle nie zwracali uwagi, ale jeśli mamy do czynienia z kobietą, no to wypadałoby, aby ta kobieta ładnie wyglądała. To akurat moment, w którym Lara Croft wspina się na wyższe poziomy skalne, sprawia, że dobrze możemy zauważyć, jak zachowują się te włosy. To jest oczywiście uruchomiona technologia TressFX. To, jak wyglądają włosy bez niej, pokażemy za moment.
Nie jestem może specjalistą od fryzjerstwa, specjalistą od damskich włosów, ale muszę przyznać, że te prezentują się naprawdę bardzo dobrze i dodają tylko Larze Croft uroku. Jeżeli już dotarliśmy do tego momentu i chwalimy cały czas te możliwości Tomb Raidera, to myślę, że warto też zwrócić uwagę na nasz rodzimy dubbing, który akurat w tym przypadku wypadł świetnie.
Wybacz, twoja noga jest w strasznym stanie.
Często narzekamy na to, że nasi rodzimi wydawcy nie potrafią dobrze zlokalizować danej pozycji. Akurat w przypadku Tomb Raidera zadbano o wszystko. Tutaj główna bohaterka to głos Karoliny Gorczycy. W oryginale Kamila Luddington zbierała sporo pochwał, ale i nasza polska Lara niczego nie musi się wstydzić.
Ale ty potrzebujesz bandaży, morfiny.
Wszystko jest w plecaku.
Szlak.
Otóż to. Chodź tu. Chodź tu.
Przeglądając nasz kanał na YouTubie oraz profil Facebook, natknąłem się na opinie, według których chcieliście zobaczyć, jak wygląda Lara Croft bez użycia szamponu od AMD. Okazuje się, że wyłączenie tej technologii sprawia, iż włosy są posklejane, już nie prezentują się tak efektownie, ale myślę, że zaraz Larę wyślemy w stosowne miejsce i resztę gameplayu będziecie oglądać w pełnych możliwościach graficznych, audiowizualnych najnowszego Tomb Raidera. Warto byłoby też skupić się na takiej właściwej rozrywce, a raczej na rozgrywce, która sprawia, że po kilkunastu minutach nie wyłączymy tej gry, tylko będziemy chcieli z wypiekami na twarzy poznać losy, odświeżone losy Lary Croft. Tutaj kolejny moment, w którym zobaczycie, jak ważne jest odpowiednie klikanie w czasie, bo przecież te słynne quick time eventy sprawiają, że to my moglibyśmy lecieć za moment w dół, a nie nasz przeciwnik, który dostanie skopa i nie będzie miał już żadnych szans. Jednak umiejętności walki wręcz to nie wszystko. Lara Croft też dobrze posługuje się bronią. Mamy tutaj kilka rodzajów tej broni. Możemy na dystans strzelać z pistoletu, spokojnie sobie przycelować i wyeliminować w ten sposób wroga. Możemy też skorzystać z karabinu maszynowego czy z łuku. Z łuku zresztą jeszcze sobie trochę postrzelamy. Wszystko zależne jest od tego, w co chcemy inwestować, bo generalnie podczas rozgrywki cały czas zbieramy różne surowce. Te surowce pozostawiają martwi wrogowie, różne skrzynki, znajdźki i tego typu rzeczy, które sprawiają, że na przykład możemy sobie powiększyć magazynek, zwiększyć celność i w związku z tym troszkę szybciej eksterminować naszych przeciwników. Może być ciężko, bo czasami akurat też sztuczna inteligencja pomyśli, rzuci w nas na przykład koktajlem Mołotowa. Wówczas trzeba zrobić skuteczny unik, aby nie dostać, bo przecież Lara Croft, drobna istota, nie jest może aż tak strasznie słaba, ale jeśli pomyślimy i przypomnimy sobie proroka z Crysisa, to z pewnością on mógł przyjąć trochę więcej ciosów na klatę. Lara już jednak nie jest aż tak odporna i musimy uważać, żeby naszej pani archeolog nie doprowadzić do śmierci. Warto zadbać o to, żeby Lara Croft za często nie ginęła. Te widoki nie są zbyt przyjemne. O wiele lepiej oglądać krajobraz, o wiele lepiej oglądać to, jak padają od strzałów czy od różnych innych czynników zewnętrznych, na przykład wybuchów, które zobaczycie za moment nasi przeciwnicy. Twórcy najnowszego Tomb Raidera chyba za bardzo za Larą Croft nie przepadają. Na początku nasza bohaterka nabija się na szpikulec, później goni ją wataha wilków, a jeszcze musi w międzyczasie walczyć bodajże z Rosjanami i wspinać się na najwyższy punkt na całej wyspie. Chociaż dzięki temu możemy poznać te całe zalety byłego królestwa Yamatai, możemy obserwować piękne walory wyspy, ale też warto zwrócić w tym miejscu uwagę na to, że postawiono na filmowość. Ostatnio domeną większości gier jest to, że gracz liniowo prowadzony jest za rączkę od punktu A do punktu B. W Tomb Raiderze też mamy z tym do czynienia. Mimo to nie odczuwamy takiego dyskomfortu. Czasami mamy wrażenie, że ten świat jest otwarty, ale w zasadzie to taka pseudo-otwartość. Możecie teraz zobaczyć, że akurat sporo jest takich etapów, w których Lara Croft po prostu, w których gracz po prostu musi sterować Larą Croft tak, aby dotarła do danego punktu. Oczywiście nie zmienia to faktu, że w międzyczasie mogą zdarzyć się momenty, których się nie spodziewamy, ale i tak na ogół doskonale wiemy, że i tak ta Lara w końcu musi się na górę dostać, a jeśli spadniemy, no cóż, trzeba wczytać save'a i zaczynać misję od nowa. Męska część graczy z pewnością nie będzie na te zbliżenia Lary Croft narzekać. Trzeba przyznać, że wygląda całkiem nieźle, o czym już wspominaliśmy, ale też te etapy, które sprawiają, że musimy po prostu oczekiwać na to, co zaraz się wydarzy, nie nudzą. Oczywiście wolelibyśmy cały czas gdzieś tam skakać, wspinać się, strzelać, no ale jeśli mielibyśmy za dużo właśnie jednego motywu, wtedy też mogłoby nam się to znudzić, a tak możemy trochę odpocząć, trochę odsapnąć od tych całych emocji i obserwować, co dla nas przygotowali twórcy. Zupełnie nie wiem, jak to się stało, ale we wcześniejszych minutach naszego gameplayu zupełnie zapomniałem wspomnieć wam o tym, co potrafi Lara Croft. Oczywiście nie mówię tutaj o użyciu tego narzędzia i wylaniu benzyny, ale o tym, że Lara Croft ma również coś z przodków słynnego Desmonda, bo przecież sokoli wzrok to, myślę, nieodzowny element wszystkich części Assassin's Creed. Lara Croft również potrafi posługiwać się takim zmysłem, tutaj nazwano to instynktem łowcy, o ile się nie mylę. Dzięki temu możemy rozpoznać teren, możemy sprawdzić, gdzie akurat musimy się wybrać, Ten wzrok, ten instynkt podpowiada nam również, co akurat musimy podnieść, aby misja mogła dalej przebiegać swoim naturalnym tokiem.
To powinno załatwić sprawę.
No, trzeba przyznać, że wyglądało to naprawdę niezwykle efektownie, ale tutaj po raz kolejny powtarzam, że Lara Croft ma wyjątkowego pecha, zawsze pod górkę, zawsze jakieś przeciwności losu. Niestety, nie ma łatwo, ale też z drugiej strony dzięki temu my musimy wykazać się wielką cierpliwością i pewnie oczekujemy, jakie będą kolejne etapy rozgrywki w Tomb Raiderze. Oczekujemy również, co dalej będzie działo się z naszą główną bohaterką. Mam nadzieję, że dzięki temu, co zobaczyliście, macie mniej więcej taki pogląd na to, jak wygląda nowy Tomb Raider, ale zanim jeszcze zakończymy, to pokażę wam taki niezwykle emocjonujący, ale też przepełniony quick time eventami moment. Cały czas musimy manewrować odpowiednio, aby nie wpadać na przeszkody, bo to mogłoby spowodować śmierć dzielnej archeolog. To mogłoby spowodować też, że musimy powtarzać daną sekwencję, a tego pewnie byśmy nie chcieli. A w związku z tym myślę, że warto zachęcić, w związku z tym zachęcam Was też, abyście również brali czynny udział w ocenianiu tego, co tutaj tworzymy. Możecie też komentować i informować nas, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym gameplayu. Moja propozycja to na przykład Sniper Ghost Warrior 2 albo SimCity. Dwie bardzo ciekawe produkcje, ale jeśli chcielibyście zobaczyć coś innego, może uda nam się to w najbliższym czasie nakręcić. Tymczasem trzymajcie się i życzę bardzo przyjemnej rozgrywki w najnowsze przygody Lary Croft. Cześć!